Doznanie to nie może zostać uznane za świadomy sen, ponieważ nie byłem wtedy świadomy, że śnię. Jednak, podczas, jednak ponieważ w kolejnych snach relacja między światłem a uzyskaniem świadomości we śnie była tak wyraźna, czuję, że doznanie to powinno było zostać opisane po to, żeby przedstawić pełen obraz rozwoju świadomego śnienia. Powyższy sen ukazuje również wspólną cechę wielu przedświadomych snów, tak zwane fałszywe przebudzenie. Zdarza się ono wtedy, gdy śniący myśli, iż przebudził się ze snu, po czym, przy, po czym po prawdziwym przebudzeniu odkrywa, że jednak nadal śnił. Czasami po takim fałszywym przebudzeniu zdarza się, że śniący uzyska świadomość, że śni. Dzieje się tak wtedy, gdy śniący odkrywa, że znajduje się w innym miejscu lub w nieznanym otoczeniu. Mimo że fałszywe przebudzenie niekoniecznie przyczynia się do uzyskania świadomości we śnie, to zdaje się być oznaką postępu w tym kierunku. Kiedy w kolejnych miesiącach coraz częściej uzyskiwałem świadomość we śnie, niebawem zauważyłem, że zostaje ona wywołana po głębokiej lub dającej poczucie spełnienia medytacji. Stało się dla mnie jasne, że świadome sny pojawiają się wtedy, gdy moje życie duchowe jest intensywne. Zależność ta stała się bardziej wyraźna, kiedy zacząłem medytować po piętnaście do dwudziestu minut we wczesnych rannych godzinach, między drugą a piątą rano. Gdy później znowu kładłem się spać, miewałem zdumiewająco wyraźne sny oraz krótkie okresy, w których byłem świadomy we śnie. Często myślałem, że gdybym we wczesnych godzinach rannych pilnie medytował w celu dostrojenia się, to świadome sny byłyby naturalnym rezultatem takiej medytacji. Natomiast kiedy medytowałem w celu wywołania świadomego snu, nigdy nie uzyskiwałem pożądanego rezultatu. Moje sny często w nieprzyjemny sposób przypominały mi taką wątpliwej wartości motywację. Powoli uczyłem się subtelniejszego postępowania. Z wyjątkiem nielicznych okazji, kiedy udało mi się wejść w stan świadomego snu bez luk świadomości, większość moich świadomych snów zaczynała się w normalnych, w cudzysłowie, snach. Gdy sen rozwijał się, działo się w nim coś niezwykłego, co przekonywało mnie o tym, że śnię. Istnieją dwa rodzaje podstawowych i powiązanych ze sobą sytuacji, które najczęściej prowadzą do uzyskania świadomości we śnie. Pierwszym i być może najbardziej powszechnym elementem stymulującym jest konfrontacja ze stanowiącą zagrożenie osobą albo zwierzęciem lub jakąś nieznaną siłą. W tego typu śnie pragnienie ucieczki zazwyczaj powoduje przerwanie stresującego snu. Jednakże w pewnych przypadkach stres ten zostaje złagodzony dzięki uzyskaniu świadomości, że się śni. W takim przypadku niejako z wyraźnej konieczności śniący zostaje niemalże wykatapultowany w stan wyższej świadomości. Sam lęk zdaje się pobudzać proces uzyskiwania świadomości we śnie, działając jako ośmielający mechanizm, który pozwala na twórcze współdziałanie pomiędzy śniącym a sytuacją lękową. Bez wątpienia znalezienie rozwiązania w takich snach może dać śniącemu trwały efekt uzdrawiający także w jego życiu na jawie. Przykład tego rodzaju świadomego snu przedstawiony jest poniżej. W miejscu, w którym kiedyś mieszkałem, jestem ścigany przez grupę mężczyzn. Przestraszony biegnę przez znajomą dzielnicę, przemykając między domami. Uświadamiam sobie, że śnię, a strach jest zbędny.
Uświadamiam też sobie, że mam wybór: albo wyjść na spotkanie moim prześladowcom, albo medytować. Chcę wrócić i zakończyć konflikt. Próbuję więc polecieć do miejsca, w którym znajdują się ścigający mnie ludzie. Siłą woli unoszę się w górę. Jestem wysoko nad ziemią, ale zanim docieram na miejsce, moje ciało ogarnia przyjemne drżenie i budzę się. Ten oraz in, inne sny podobnej natury ukazują bardzo ważną zasadę, obo, zasadę obowiązującą w świadomym śnieniu, istotną zwłaszcza w sytuacjach, w których występuje konfrontacja z lękiem lub problemami. Zasada ta jest następująca. Uzyskanie świadomości we śnie rzeczywiście może uwolnić śniącego od konieczności konfrontacji z problemem w taki sposób, jak robił to dotychczas. W powyższym śnie, chcąc zażegnać konflikt, wolałem raczej powrócić i doprowadzić do konfrontacji z napastnikami. Takie działanie może być oczywiście cenne i czasami nawet niezbędne, może też dawać śniącemu radosne poczucie, że poradził sobie w sytuacji lękowej. Świadome śnienie, zwłaszcza w początkowym okresie, jest ulotną zdolnością. Łatwo można ją utracić przez poczucie nadmiernej pewności siebie, co właśnie ukazywał powyższy sen. Dobrze jest postrzegać świadome śnienie raczej jako okazję do współpracy z elementami snu albo okazję do przebaczania im, aniżeli jako okazję do przejęcia nad nimi kontroli. Znaczenie takiego podejścia staje się oczywiste, kiedy uznamy, że sen składa się z dwóch odrębnych części: symbolicznej treści oraz reakcji na nią śniącego.